Witam. E, ogólnie to mam jakąś grę. To jest tego. I nagrywam teraz w ogóle drugi raz, bo kliknąłem nie ten przycisk. A mógłbym w sumie po prostu to złączyć. Ale jakbyście chcieli, nie wiem, możecie napisać w komentarzu, możecie zobaczyć. Tak, mogę wam wysłać, jak wyglądało to wcześniejsze nagranie. Ogólnie to jest taka gra o drifcie. I tego. I w ogóle zapraszam do Opery G X. Na przykład w tej grze sobie możesz zrobić tak. Ale zapraszam do Opery, bo jak na przykład się robi takiego bączka tym autem, to wychodzi coś takiego. Może wam nawet menu pokażę. Bo ja ogólnie dopiero co zainstalowałem tę grę, więc wszystkie auta są darmowe. Które są tam płatne za pieniądze z gry. Ale ja bym nie płacił do tej gry, tak szczerze. Tylko to jest ostatnie darmowe auto. No nie, to jest... Tutaj macie na przykład takiego malucha i tutaj to już na przykład trzeba. No... No mało jest tych aut. Ja teraz zrobię cięcie i widzimy się. Dobra, jesteśmy po cięciu. Ta pierwsza gra to się nazywał Real Drift Lite i teraz będzie Car Stunt Races. Przez inny moc. Motion. Zobaczymy. Będzie fajne, może nie. Ogólnie fajnie by było. Subskrybowałem. Patrzyłem to tam około pięćdziesiąt, nie, tam chyba siedemdziesiąt procent osób nie subskrybuje, co już w sumie trochę szkoda. Ale gdyby tak ktoś mnie zasubskrybował, no to fajnie by było. Co ja w ogóle dostałem? Co ja mam jakieś nowe auto? E, aha, to muszę mieć jakieś schematy. G T R. Dobra, weźmy film. Chcę tym autem jechać. Um, Tak ogólnie mówiąc, w tej grze konkretnie w grze jest bardzo słaba grafika i bardzo ona laguje. Znaczy, nie chodzi o to, że na przykład kogoś telefon jest słaby i laguje. To gra sama tak po prostu F P S-uje. No bo ja mam na przykład bardzo dobry internet. Nigdy mi praktycznie nie laguje, a tutaj jak samo widać, to wszystko klatkuje. Co jest dziwne. No. Jezu, ta woda mnie wkurza już. Ja spróbuję do tego wskoczyć, co mi to da. A poza tym, że sobie bardzo zniszczyłem auto i znowu wpadłem do wody, to nic nie, więc spróbuję z tego wyjechać. Tak się nie przewalając. dwieście na godzinę. Chyba gdzieś... Czy ja widziałem kosz? Koszykówki? E, chyba przewidziało mi się. Co to? No to mogę wychodzić, ja uderzę w ścianę. Mogę zrobić tak, jak niektórzy robią na deskach. Mm. <laughs> Jak coś, to ja mam hulajnogę, no to mogę nagrać odcinek. Ale to by musiały być co najmniej trzy komentarze, albo chociaż dwa, to może coś z tego zrobię. A ja nie nagrywam ogólnie dla kasy, nie zamierzam nawet dla kasy, po prostu chciałbym nagrywać. W ogóle zapraszam subskrybować Wezywiusza. On jest fajny. Ja ogólnie polecam wbijać na Instagrama Kluchy. Ich psa. Eee, Kiki Świat w sumie też. Jak zawsze to jest coś takiego, że ludzie sobie jeżdżą po świecie i tam się zwiedzają, to są Polacy, więc jeśli nawet ktoś nie zna angielskim, to nie musi się nauczyć angielskiego, bo oni są Polakami i gadają po polsku. Oni ogólnie bardzo, jak coś, to oni jeżdżą w przyczepie, nie kamperach. Ich sponsoruje nie jedna firma, więc jakby ktoś chciał, jest.
Co się właśnie stało? Co to jest? Aha, to jest świderek. Tego, nie świderek, tylko koło. Ten się musiał rozpędzić. To tutaj się zrobię. Rozpędzę. Ale to auto jest w ogóle zniszczone. Ja bym tym nigdy nie pojechał na miasto w takim aucie. Aha, dobra, ta gra zaprzecza prawom fizyki, tabel to prędzej spadło. I chyba możemy zakończyć odcinek. Ale w sumie mogę jeszcze pokazać tego Remigiusza. Tylko musiałbym wpisać. No, to jest jego kanał. Zapraszam go do subskrybowania. Więc Iwana. Ogólnie to jest tego najnowszy film. On tu jeździ Mustangiem oświetlonym. I dobra, to już możemy kończyć, więc zapraszam do subskrybowania i